Bracie, wiesz, dlaczego tylu facetów chodzi dziś po świecie jak trupy zamiast jak wojownicy? Bo nie mają żadnych celów. Zero kierunku, zero misji, zero powodu, żeby wstać rano z łóżka. Poza tym, że trzeba jakoś przeżyć kolejny dzień. A mężczyzna bez celu to jest chodząca tragedia. To jest gość, którego kobiety przestają szanować, a świat zaczyna popychać jak worek treningowy. I teraz posłuchaj uważnie. Cel to nie jest zachcianka. Cel to G P S twojego życia. Bez niego możesz mieć talent, wygląd, inteligencję, a i tak skończysz gdzieś w rowie, bo nie masz kierunku jazdy. Mężczyzna, który nie wyznacza sobie celów, staje się reaktywny. Reaguje na to, co życie mu wrzuci. Przychodzi problem. On się broni. Przychodzi presja. On pęka. Przychodzi kobieta. On robi wszystko, żeby jej nie stracić, zamiast budować siebie. Ale mężczyzna z celem, bracie, to jest zupełnie inna liga. Z celem nie błagasz o uwagę. Nie szukasz aprobaty. Nie marnujesz czasu na ludzi, którzy nie wnoszą nic do twojego życia. Z celem idziesz jak taran. Każdy dzień to krok, każdy błąd to lekcja, każdy sukces to paliwo. A najlepsze, kiedy zaczynasz dążyć do swoich celów, nagle dzieje się magia. Kobiety patrzą inaczej. Ludzie zaczynają cię traktować poważnie. A ty sam zaczynasz czuć, że w końcu masz kontrolę nad sobą i nad swoim życiem. Bo mężczyzna z celem to mężczyzna, którego nie da się łatwo złamać. Możesz go zranić, możesz go spowolnić, ale nie zatrzymasz go, bo wie, dokąd zmierza. Więc bracie, jeśli dziś nie masz żadnego celu, wymyśl jeden, choćby mały, byle twój, byle ambitny, a potem działaj. Codziennie, nawet małymi krokami, bo bez celu mężczyzna gnije, a z celem staje się kimś, kogo świat musi brać na poważnie.